Kolano. Tutaj mamy właśnie nasze rybki. O, widzicie tu? O, tu nasze rybki. A tutaj, o, tutaj sobie pływają. O, tu nawet tutaj jest, no tutaj jakaś jest. Widzicie? Może się może nie widzieć, ale czekajcie w ogóle. O, widzicie? Tu sobie jedna pływa jakaś. Nie wiem, co ona tam robi. O, tu sobie tutaj jest. Bo to dajcie lajka i suba. Tu jest. No i to wszystko koniec. Dajcie lajka. Koniec. Mm. Widzicie, jakie tu fajne ryby? W ogóle o to, o, to jest mój pokój, widzicie? To jest nasz pokój, bo ja mam z Rafałem w ogóle. Z moim kolegą. Co nie? O, to ma właśnie dyplom. Bo wiecie skąd ten chyba... A nie, to jest ten z trzynastki, ale mam ten dyplom. Właśnie. Bo w ogóle te dyplomy to są... Um, o, to jest, że od informatyczki chyba. I tam, brawo, tam. Chwila, patrzcie. Um, Spofy. Brawo, jesteś prawdziwym C cyberbohaterem. I widzicie? A tutaj to mam sobie po prostu nagrodę. Że tu mam takie naklejki se. To nie. Mm. Sobie tu jeszcze wiedzieć wam. Mm. O! Oto akurat mój plecak. Ten o. Ten o, widzicie, ten kolorowy to jest mój szkolny, a ten to po prostu jakiś taki wycieczkowy. Po prostu. Widzicie? Dobra. Można teraz może. No i to dajcie laja, lajka i subika. Przepraszam, że beknąłem. O, tu jest w ogóle łóżko z Rafała. Takie same tutaj są, tylko on ma inny kot i ma więcej rzeczy. No ale jakoś sobie żyje. Jakoś sobie żyje, co nie? Pam, param, pam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.